Cześć, cześć, cześć. Ja tu dzisiaj mam partnera fajnego. Śmieszny, prawda? Witam wszystkich na kanale Robiono Ręcznie, z Wami Lena jak zwykle, a dzisiaj przyszykowałam Wam do pokazania przerobienie takiej męskiej koszuli. Stara oczywiście, kołnierz już odcięłam przed tym, ale tego mi za mało, więc chcę tą koszulę dostosować do swojego męża, więc te aplikacje, które planuję zrobić, będą oczywiście odpowiadać mężczyznom. Żeby zrobić aplikację i zmienić tą męską koszulę w styl boho, muszę najpierw wybielić kilka miejsc na tę koszulę. Z tyłu też plecy chcę wybielić i na te miejsce później wykonać aplikację. Jakie to będą aplikacje, jeszcze nie wiem, bo tak jak zazwyczaj opowiadam Wam, jak już zaczynam coś robić w procesie, przychodzą nowe pomysły, widzę, co mam przed sobą i wtedy wykorzystam wszystko, co jest pod ręką do stworzenia nowej rzeczy. Więc zaczynamy. Pierwsze co, to rozkładam tą koszulę tutaj na stole, przyszykowałam miejsce i teraz do swojej kolejnej pracy wykorzystam wybielacz. Najzwyklejszy, który macie pod ręką, to nie ma znaczenia i pokażę, co mam w planie zrobić. No i teraz przyszykujemy miejsce do wybielania, tak jak powiedziałam. Chcę właśnie wybielić z jednej i z drugiej strony. No tylko ta kieszeń mi się nie podoba, ja ją odetnę. Ja ją odetnę. Nic nie odpruwam, tylko odcinam. Ma prawo być, bo przecież robimy boho. Więc tak jak leci, wycinamy tą kieszeń. Niepotrzebna mi jest, nie chcę. Ok, nawet ładnie, że tak będzie. No i teraz podłożyłam, ponieważ nie wiem, jak się tam zachowa ten wybielacz.
To trzeba wykorzystać rękawiczki, szmateczka biała, najlepiej jakaś syntetyczna, bo nie będzie się odbarwiać i nie będzie taka po użyciu taka cienka, bo jest dosyć, dosyć, dosyć wytrzymała. No tutaj mamy wybielacz, tak jak pokazałam. I zaczynamy. Namoczymy tą szmateczkę. Chcę zrobić w kilku miejscach. Tutaj. Tak. Teraz w tym miejscu. W tym miejscu też. Tak. No i teraz z tyłu. Trzeba, pracując z wybielaczem, trzeba być ostrożnym, żeby właśnie swoje rzeczy nie popsuć czasami, bo wiadomo, płyn może gdzieś kapnąć i zepsuć wasze rzeczy. Dlatego uważajcie. O tak, wystarczy. No i teraz czekamy, aż wybielacz zacznie działać. No i teraz koszula już mi wyschła. Tu są nie za duże te plamy wyszły, ponieważ zestaw tej tkaniny to jest 40% bawełna i 60% poliester. Dopatrzyłam się dopiero później, jak już zaczęłam wybielać, dlatego nie ma takiego efektu, jak chciałam zrobić, ale już zrobiłam, więc muszę to doprowadzić. Nie wiem, czy będzie widać, jest taka lekka jakby plama, jaśniejsza, ale nie jest wystarczająco biała, tak jak chciałam. Tutaj jest tak samo i plecy mamy wybielone, plecy za chwilę. I teraz właśnie kombinuję, co można zrobić, jak ozdobić. I pierwsze właśnie tutaj łatki wykorzystałam dla aplikacji, zaraz ich przyszpilkuję i później na maszynie przeszyję. I tak po kolei wybierając kolory, kształty, kombinujemy, robimy co nam tylko w głowie świta, robimy dekorację tej koszuli. To, że są tutaj plamy jasne, to nawet dobrze, ale mówię, no jednak nie udało mi się osiągnąć efekt, który bym chciała po wybielaniu. I tak robimy.
No już przyszpilkowałam tą część i teraz właśnie przyszyję ją na maszynie. No i tutaj górna część już przyszyłam taką aplikację. Każdy może robić co chce, co mu pasuje. Ja uważam, że tutaj mi już wystarczy. Później jeszcze jakieś ozdoby do szyi, albo ściegi położę, albo coś. No na razie jest przyszyte. I teraz przywrócimy tą koszulę. Zostały nam plecy. Plecy też lekko odbielone. Widzicie, tak? Nie mocno, ale odbielone. I teraz tutaj zrobimy też kolejną aplikację. Jak już będzie zrobione, wykombinuję, to pokażę, jak ta aplikacja będzie wyglądała. Wymyśliłam sobie, że zrobię tutaj na plecach jakąś taką śmieszną figurkę. Tak jak już mówiłam, projekt ze mnie żaden, nie umiem ładnie tłumaczyć, ale zrobiłam dwie takie wersje. Zaraz pomyślę, która bardziej mi będzie pasowała, ponieważ to jest koszula męska, więc taka opcja, jedną właśnie z piłką, a drugą z takim kuflem do piwa. No i zaraz taką śmieszną figurkę jakąś tutaj zrobię na plecy i później pokażę, jak tą aplikację położyć i przyszyć na koszulę. Najpierw, żeby wiedzieć, w którym miejscu, jak dużą muszę zrobić właśnie tą figurkę, no sobie zaznaczę mniej więcej jaki rozmiar. Załóżmy, tutaj będzie góra i tutaj będzie koniec, czyli mniej więcej taki rozmiar całej tej postaci. I teraz zrobię najpierw wykrój na papier i później na materiał zrobię tutaj aplikację. Z tyłu taką aplikację, taki ludzik śmieszny. Tu jeszcze skończę, bo trzeba przyszyć te kieszonki. No i później ozdobniki, być może tutaj właśnie na szelkach jakieś guziki, też oczy trzeba przerobić, jeszcze buźkę przyszyć, to już takie wykończeniówka, ale generalnie chodzi mi o to, że chciałam, żeby ta koszula była taka śmieszna i prawdopodobnie taka będzie. Tutaj rączki przyszyte, takie podwójne zrobiłam i dlatego tutaj końcówki nie przyszywałam, czyli takie 3D będą, tak? Ten obrazek, ta aplikacja. No i teraz wykończeniówka, później pokażę w całości. No i tutaj już prawie skończyłam. Tak wygląda z tyłu aplikacja, taki śmieszny, śmieszny Zawodnik, piłkarz, nie wiem, ale mam nadzieję, że mój mąż będzie tą koszulę nosił i każdy, kto zobaczy jego plecy, uśmiechnie się. Właśnie o to mi chodzi. No cóż, koszula skończona, aplikacja na miejscu, to co chciałam zrobiłam, więc nie ma co się bać. Robimy z tego, co mamy pod ręką, wykorzystujemy to, co mamy pod ręką, nic nam to nie kosztuje, tylko przyjemność i satysfakcję. Cały proces, który poświęcimy na robienie takich rzeczy, to jest nasza twórczość. Ale kiedy robię coś swoją ręką, to cieszę się jeszcze bardziej. Teraz pokażę Wam tą koszulę w całości, jak wygląda. A teraz Wam ją pokażę bliżej. To jest właśnie koszula, którą dzisiaj zrobiliśmy. Męska koszula, przerobiona w boho i mam nadzieję, że nikogo obojętnym tę aplikację nie zostawiam. Z jednej strony góra jest kieszonka wycięta, tak jak już mówiłam, po prostu nożycami, tu jest osiepane, tak ma być. Tu są lejba, tu są kolejna aplikacja. Z tyłu pokażę właśnie tego piłkarza. Mam nadzieję, że widać. No i to wszystko. Także, moi drodzy, nigdy nie bójcie się coś zepsuć. U mnie też dzisiaj nie poszło wszystko zgodnie z planem, ponieważ nie wybieliło się, niestety ten wybielacz nie sprawdził się i nie wybielił tak, jakbym chciała. Ale mimo wszystko nie dałam za wygraną, aplikację zrobiłam i myślę, że tą koszulę mój mąż będzie jeszcze chętnie nosił. On też lubi boho, tak jak i ja. I warto spróbować. Jeżeli coś nie uda się z pierwszego razu, to na pewno druga koszula będzie po prostu super. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, kreatywnych pomysłów, korzystajcie z tego, co już pokazuję. Mam nadzieję, że się spotkamy nie raz. Ja będę się starać wymyślać i pokazywać Wam nowe swoje prace, a Wy zostawiajcie lajka, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia wkrótce.